Dzień dobry, nazywam się Dominika. Zainteresowały mnie te tablice, ponieważ interesuję się osobami, które żyły w naszej parafii. Te tablice chyba są z pierwszej połowy XIX wieku, tak myślę.
Jestem Filip. Urodziłem się w Bestwinie i tu zostałem ochrzczony, dlatego bardzo cenię sobie to miejsce w tej świątyni.
Co takiego szczególnego zainspirowało Was w tym, że chcecie poznawać w ten sposób przeszłość parafii Bestwina, mieszkańców tej oto wsi?
Przede wszystkim malowidła na ścianach.
Obrazy.
Tak. I różne stare przedmioty, które zachowały się do dzisiaj.
A co szczególnie tak pamiętacie, może jakieś właśnie z przekazów, czy pamiętacie może jakie to przedmioty zachowały się?
Ołtarz i jeszcze dzwon, który został ukradziony przez Niemców, kiedy była
Tak.
Druga wojna światowa.
Jestem Wiktoria, mam 12 lat. Interesuję się historią naszego kościoła. Ciekawi mnie, jak wyglądał on sprzed wieków. Najbardziej interesuje mnie Pan Jezus na krzyżu.
Nazywam się Paulina, mam 12 lat i interesuję się parafią w Bestwinie. Ciekawi mnie to, jak moi przodkowie modlili się tu i przekazywali wiarę innym. Interesuję się też Habsburgami.
Co Cię szczególnie na przykład interesuje tutaj w tym kościele? Jaki przedmiot, jaka rzecz, może jakie malowidło?
Najbardziej chyba to z Panem Jezusem i z Ostatnią Wieczerzą. A tak to jeszcze przedmiot to właśnie organy.
Mam na imię Julia i wybrałam to miejsce, ponieważ jest tutaj Najświętszy Sakrament i jest sprawowana ofiara. A tutaj za ołtarzem kryje się nagrobek. A kogo? Dowiecie się w następnych odcinkach.